Hejo. Dzisiejsze pytanie brzmi, jak wypełnić szkicownik? Jest wiele sposobów, ale ja jakoś nigdy nie mogłam znaleźć jakiegoś na tyle dobrego, żebym dotrwała do końca szkicownika. Z powodu braku pomysłów zawsze porzucałam swoje szkicowniki. Z tego powodu ma ich stos, który patrzy na mnie z wyczekiwaniem. Czas więc kontynuować wypełnianie szkicownika, który zaczęłam w jednym z filmów. Jest to część trzecia. No dobrze, wracając do sposobów, ostatnio znalazłam ciekawy sposób, który wykorzystuje coś, co nazywa się drawing prompts. Są to tematy na rysunki, które rozwijasz wedle własnej wyobraźni, lub traktujesz je jak wyzwania i próbujesz zrobić, powiedzmy trzydzieści rysunków w miesiąc na podstawie tych podpowiedzi.
Po tym jak skorzystałam z pierwszej podpowiedzi, postanowiłam dać sobie wyzwanie naszkicowania czegoś tylko jednym przyborem i wybrałam do tego zielony zakreślacz. Nie mogłam zrobić szkicu ołówkiem, ale hej. To tylko szkicownik, nie musi być idealnie. Następnego dnia wróciłam do podpowiedzi. Tym razem wyzwanie polegało na narysowaniu owocu lewą ręką. Jako że jestem praworęczna, było to naprawdę trudne, ponieważ nie mogłam zrobić nawet prostej kreski, o kółkach nawet nie wspominając. A wybrałam do tego cytrynę. W sumie to nie jedyny owoc, jaki będę tutaj rysować, ale nie wybiegajmy za szybko w przyszłość. Zobaczmy na razie, jak się męczę z tymi cytrynkami.
Tego dnia nie miałam już czasu na zrobienie jeszcze jednego szkicu, więc przenieśmy się do dnia kolejnego, który okazał się dość H M. Zacznijmy od początku. Postanowiłam, że namaluję awokado. Farbą. Na papierze, który ma sto gram. Co może pójść nie tak? Przecież musi się dobrze skończyć. Niestety, jak zobaczycie za chwilę, gwasz postanowił pofalować kartkę, więc nie wiem, co zrobię na odwrocie, żeby to dobrze wyglądało. Przyszła ja się tym będzie martwić. Żeby mieć ładne brzegi, nakleiłam taśmę i liczyłam na to, że farba się nie przedostanie pod spodem. Cóż, prawie wyszło.
Ok, zobaczmy gotowe strony. Jeśli spodobał Wam się film, to zasubskrybujcie i zobaczcie poprzednie części wypełniania szkicowników.